Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, nagrałem dla Państwa kilka piosenek. Możecie napisać mi w komentarzu, czy jużście te piosenki słyszeli, widzieli. Także jeżeliście nie widzieli, nie słyszeli, no to w linku są, znaczy w opisie są linki do tych piosenek, także polecam moje piosenki. A dzisiaj zdrapiemy sobie kilka zdrapek, między innymi gruby portfel i wygrana z tej zdrapki będzie należała do Janusza Karskiego. Także panie Januszu, pan trzyma kciuki, bo to jest pana zdrapka, 200 tysięcy do wygrania. I jak coś tutaj będzie, to jest pana. Trzymajcie kciuki, a mi zostawcie łapkę. Łapkę mi zostawcie. To są wygrywające liczby. A co tu mamy? Czy coś tu jest takiego, co my chcemy? 14 nie chcemy. 7 też nie chcemy. 35 obok. 21 i 32. 33, 6, ojejku, 18, 26 i 28 obok, ale byłaby ładna wygrana, stówka by była, no niestety nie udało się. Kolejna zdrapeczka. Hot 13, ta zdrapeczka należy do Roberta Wróbla. Robert Wróbel teraz trzyma mocno za siebie kciuki, szukamy trzynastki. A jest 14, 19, 8, 1, 29, 3, 7, 12. My czekamy na trzynastkę. 11 i 35. Niestety. Kolejna zdrapeczka należy do Roberta Wróbla. Czyli panie Robercie, no jedziemy z tematem, nie? Paradiso czeka. Co tutaj mamy? Parasol. Parasol. Jest tutaj parasol. Jeszcze gdzieś jest parasol? Chyba nie. Serce. No to jest serducho. Serducho. Mamy wielkie serce do zdrapek. Kostka. Kostka i tu też jest kostka. Więcej kostek nie ma. Okulary. Okulary. Zgubił pan Hilary.
Tak. Dalej mamy flaminga. Flaming. Flaming. Gdzie jesteś? Ptaszyno. Flaming. W teorii gdzieś powinien być ten flaming, no ale nie widzę go. Może jeszcze wpadnie mi w oko. Arbuz. Arbuz, tu jest arbuz. Patrzcie, jest flaming. No. Arbuz. I tutaj też jest arbuz. Więcej arbuzów nie ma. Dalej mamy płetwy. No to płetwy gdzieś widziałem. Tu są płetwy. Tak, tu są płetwy i tylko tu. Co dalej mamy? Delfinka. Delfinek. <gasps> A, pamiętajcie, że tutaj to przez pomyłkę. Nie, nie, tu jest delfinek, a tam była deska. Okej. Delfinek, delfinek. Delfinek. Nie ma więcej delfinków. Mogłaby być deska. To byśmy nie musieli pamiętać. Żółw. Żółw. Tu mamy żółwia. Dalej. Chmura. Ciemne chmury nad nami. Tu mamy chmury. Więcej chmur nie widzę. Co dalej? Torba. No to mamy tutaj torbę. I tutaj też mamy torbę. Tu jest jeszcze torba. I jeszcze mamy jedną torbę tu. Następnie mamy kotwicę. To jest kotwica. Kotwica. Dalej. Strój kąpielowy. Jest. Jest. Już więcej nie ma. Skromnie. Nutka. Jest nutka. Więcej nutek nie ma. Dalej jest tęcza. Jest tutaj. Jeszcze gdzieś widziałem, tu jest. Dalej. Palma. Jest palma. I jedziemy. Spodenki. Spodenki są tu. I jeszcze są tu. I tu.
Dalej ptaszyna. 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 Jeszcze gdzieś jest tu ptaszyna. Tak. Gwiazda. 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 Nie ma gwiazdy. Nie jest jeszcze tu. Mhm. Ostatnia pozycja to fala. To mamy tutaj falę. I tutaj jest fala. No i co? Tu nie ma. Tu też nie ma. Tu też nie widzę. Sprawdzamy kontrolne. W takim razie. No nie, niestety kontrolne potwierdzają. Trzy różne. Nie udało się. I kolejna zdrapeczka do kogo należy? Madzik 1TN1DS. No to jedziemy z tematem. Płetwy. Płetwy tu są. Mhm. Tu też są płetwy. Ośmiorniczka jest. I tu jest. Tak. I jeszcze jest tu. Następnie wiadro. Wiadro jest żółte, to z daleka widać. I jeszcze jest tu wiadro. Tak. Spodenki. Spodeneczki. Jedne spodeneczki, więcej nie widać. Następnie mamy falę. Jest fala. Jeszcze tu mamy jedną falę i kolejną falę. Co dalej? Kapelusz. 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 Widzicie gdzieś kapelusz? O, ja patrzę na niego i tu jest kapelusz. Mhm. Więcej nie ma? No nie ma. A dalej mamy serducho. Jest serce i serce, serce, serce.
Kotwica. Kotwica. Jest. Kotwica. Następnie mamy palmę. Jest palma. Tutaj też jest palma. Dwie palmy. Bluzka. Bluzka, bluzeczka. Jest tutaj jedna, tu jest druga. Są dwie. I jeszcze jest tutaj. Tak, jeszcze są tutaj dwie. No zobaczcie. Wow, no może coś będzie. Deska. Deska. I po desce. Żółwik. Żółwik. Tak, jeszcze jest tutaj żółwik. Jeszcze jeden żółwik. Aparat. Aparat. To jest aparat. I jeszcze jest tu. Normalnie wszystko ładnie się układa. Co dalej? Rybka. Rybka. A tu jest żółwik jeszcze. Rybka. Rybka. Rybka jest na dole. Więcej rybek nie ma. Dalej parasol. Nie ma. Tu jest parasol. Tu nie ma. Idziemy dalej. Piłka. Jest piłka. Tutaj też jest piłka. I więcej piłek nie ma. Flaming. Jest flaming. Only one. Torba. Tu nie ma torby. Patrzcie, rybka jest. Przecież była rybka, nie? Była. Idziemy torbę. Torba. Torba. Chmura. Chmura. Chmurka. Jeszcze jest tu chmurka. Czekajcie. Był kapelusz, patrzcie. Ale. Był kapelusz. Co dalej mamy? Arbuz. Arbuz jest tutaj. Arbuz jest tutaj. Kurczę. No chyba się nic nie ułożyło. Tutaj nie ma linii, tu nie ma linii, tutaj po skosie też nie ma linii. Tutaj też nie widzę linii. Sprawdzamy kontrolne.
No niestety kontrolne potwierdzają trzy różne. No nic, nie udało się, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę na pocieszenie i napiszcie w komentarzu, czy słuchaliście tych piosenek, które nagrałem dla Was. Pioseneczki macie w opisie.